Od czego zacząć, żeby fajnie pomalować e, zaciski hamulcowe? Pierwsze co, to dobrze byłoby go wypiaskować lub wyszkiełkować, żeby był zupełnie goły metal, nie było żadnej innej farby, żeby nie było efektu ważenia się farby. Później wymyć resztki rozpuszczalnikiem nitro, a później benzyną ekstrakcyjną lub rozpuszczalnikiem ekstrakcyjnym, który pozbawi cały zacisk tłuszczu. I użyć na przykład takiego podkładu epoksydowego. Firma Spectral to jest poniekąd, powiedzmy, produkt e, Novola, półprofesjonalny i tworzy nam taką warstwę pomiędzy utleniającym się aluminium a farbą. I tą, tą farbą jest akurat e, farba techniczna, czyli przemysłowa, czyli która powinna mieć naprawdę wysoką twardość i odporność cieplną o wiele większą niż zwykły lakier samochodowy. I to jest akurat Swedish Postgelb, czyli szwedzki żółty pocztowy. Taki odcień, możecie go sobie dobrać. Ten zacisk Brembo banan z Porsche Panamery. Aha, te zaciski są akurat takie same, są z tyłu w Tesli S, model dwa chyba. No i ja je chcę zaadaptować do E czterdzieści sześć, które nigdy w życiu nie miało takich wielkich hamulców, bo to przyjdzie tarcza S H V z Maserati włoskiego, trzysta siedemdziesiąt milimetrów, dwuczęściowa. I co? I oczywiście dystans, żeby koło było odsunięte od piasty. No i będzie raz efekt wizualny ciekawy, dwa lepsza trakcja, trzymanie się na zakrętach. Do adapteru, do zacisku oczywiście konieczny będzie adapter. Mam takie różne adaptery, gdyby ktoś chciał odwzorować za jakąś tam śmieszną opłatą. Jestem w stanie się podzielić. I co? Aha, no i malujemy, tak? Aha, i to jest farba jednowarstwowa, czyli nie baza i klar, tylko jedna warstwa. Myślę, że jest to łatwiejsze troszeczkę, a przy zaciskach nie potrzeba nie wiadomo jakich tam fajerwerków, efektów, także jest, jest ok. Jak na mnie. Nie jestem lakiernikiem oczywiście. Efekt końcowy myślę, że będzie zajebisty, bo taki duży zacisk, duża tarcza w stosunku do oryginalnego trzysta trzydzieści i to jest chyba trzydzieści trzy centymetry tarcza. Będzie kozak.